I właśnie nas poinformował policjant, że w bloku wybuchł pożar. Mm. Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Vlogmasa i dzisiaj niestety postanowiłem, że sobie trochę pogadamy do kamery, ponieważ to był tak bardzo ekstremalny i szalony dzień, że nawet nie umiem sobie zebrać dokładnie wszystkich słów w myślach i nie wiem, nie, nie miałem w ogóle czasu, ani, znaczy czasu, bardziej głowy do tego, żeby cokolwiek nagrać, ponieważ dzisiaj był naprawdę bardzo ekstremalny dzień. Tytuł filmu, który widzicie, to nie jest clickbait, to totalnie nie jest nic, żeby przyciągnąć uwagę i żeby po prostu być atencyjnym, żeby było więcej wyświetleń, więcej łapek w górę, bardziej e, po prostu nagrywam to w tej formie, ponieważ takie mam odczucia i tak czuję, że chcę, chcę nagrać film, chcę nagrać e, vlogmasa. Zanim zaczniemy, e, koniecznie zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę oraz jakiś komentarz od siebie możecie zostawić. Mm, na pewno, na pewno będzie mi bardzo miło z tej, z tej e, okazji. No i koniecznie odwiedźcie moje wszystkie social media. Macie tutaj Instagrama, TikToka oraz Twittera. Dobra, a właściwie bez zbędnych ceregieli powiem wam, o co chodzi. E, dzisiaj wybuchł u mnie w bloku pożar. Tak, dokładnie tak, wybuchł pożar. Gdzieś koło godziny dwunastej, trzynastej wybuchł pożar. Ja nawet nie wiedziałem, że, że cokolwiek się dzieje u mnie w bloku. Nie wiedziałem, że, że w ogóle coś się dzieje, ponieważ budząc się gdzieś koło godziny ósmej, coś sobie zjadłem na śniadanie, wiecie, umyłem twarz, zęby, takie zwykłe podstawowe rzeczy. Coś zacząłem robić przy komputerze i zasnąłem. Ja często tak mam, ja mam problemy ze snem w nocy i po prostu nie umiem zasnąć o normalnej godzinie, dlatego u mnie drzemki w ciągu dnia to jest jakby taka normalna rzecz, jeśli nie wypiję kawy. I gdzieś koło właśnie godziny dwunastej, trzynastej usłyszałem takie mocne pukanie w drzwi i krzyczenie policja. I ja naprawdę się przeraziłem, bo to mniej więcej brzmiało tak. Chciałem mniej więcej wam odwzorować to, jakie moje, mną targały po prostu emocje, bo było to przerażające, bo ja w pierwszej chwili myślałem, że jestem o coś oskarżony, że policja do mnie przychodzi, żeby... Myślałem, że jestem oskarżony o jakieś najgorsze rzeczy. Wiecie, różne są sytuacje, jak się człowiek naogląda, nie wiem, filmów kryminalnych albo jakichś głupich rzeczy, to potem ma takie odczucia dziwne. Od razu, od, od razu szybko założyłem bluzę i poszedłem otworzyć, zapytać się, o co chodzi, w czym problem, ale pan był w maseczce i też przy okazji otworzyła jest sąsiadki drzwi y, obok mnie, e, sąsiadka, Boże, nie umiem zebrać słów. I właśnie nas poinformował policjant, że w bloku wybuchł pożar. Mieszkańcy muszą być ewakuowani w jakby w trybie natychmiastowym.
I że trzeba schodzić e, schodami, ponieważ winda jest też wyłączona, wiadomo, w takich sytuacjach no musi być tak, tak to zrobione. Proszę was za powiadomienie, ale pisze do mnie Filo, ponieważ też była akcja z tym, ale to wam potem opowiem e, zaraz po tym. Ogólnie ten film to będzie taka zwykła pogadanka, plus na koniec otworzę kalendarz, także e, kalendarze moje i to będzie po prostu taki vlogmas, wybaczcie mi, ale po prostu nie jestem w stanie i, na, i nie byłem w stanie po prostu nic innego nagrać, ponieważ nic się nie stało poważnego, ale jakby ja to strasznie przeżywam, nie wiem, nigdy w życiu nie przeżywałem takich rzeczy i nigdy w życiu nie miałem takiej sytuacji też. No i ja zszedłem na dół od razu, wziąłem tylko ze sobą tak naprawdę telefon i nic więcej ze sobą nie miałem. Szedłem na dół, przede mną było multum karetek, multum, boże nie, karetek właściwie nie było, multum straży pożarnej, multum policji, nie wiedziałem, co się dzieje, widziałem, że byli strażacy w, w bloku, jak schodziłem na dół. Było bardzo zadymione, było bardzo zadymione, było czuć gaz, bardzo mi oczy łzawiły, nie, nie było tego uczucia, że się na przykład duszę czy coś, to na szczęście nie, ale, ale nie ukrywam, że się dosyć źle czułem w pewnej chwili, bolała mnie głowa i w ogóle, ale wydaje mi się, że to była normalna rzecz. No i wiadomo, stałem na dole, pierwsze co zadzwoniłem do mojej mamy, powiedzieć jej, że się właśnie stała taka sytuacja, a jeszcze dzień wcześniej od niej nie odebrałem telefonu, bo miałem te eventy, jak widzieliście, nie miałem czasu z nią pogadać. E, przy okazji też, no nawet jej nie odpisałem, bo naprawdę nie miałem wczoraj czasu i moja mama po prostu, oh my god, wiesz, że ja się martwię i w ogóle, no wiecie, jak to, jak to rodzice są. No i potem y, chwilę postałem, tam napisałem do, na grupie z moimi znajomymi i tam, wiecie, Patryk napisał, że może przyjechać po mnie czy coś, ale na ulicy był straszny korek, więc nie widziałem sensu, bo i tak byśmy pewnie nie odjechali stamtąd. Mm, potem y, zadzwoniłem do Kuby, ponieważ Kuba najbliżej mnie mieszka, Kuba Grochmalski, czy, czy mogę do niego przyjść, ponieważ no, nie wiem, ile to jeszcze potrwa, a było mi naprawdę bardzo zimno. Więc on jakby oczywiście się zgodził, ja przyszedłem do niego, pojechałem właściwie na hulajnodze, bo tak było szybciej, bo jeszcze hulajnogi są o dziwo, mimo tego, że jest tak zimno i ślisko, ale są na szczęście. Dotarłem i tak w pierwszej chwili nie wiedziałem w ogóle, nie dotarło do mnie to, co się wydarzyło, ale potem dopiero tak sobie uświadomiłem, że hej, był pożar, mogło mi się coś stać, nie daj Boże, i na szczęście się nic nie stało. Jeszcze Filo do mnie jechał przy okazji, bo on w piątki i soboty gra w klubie Glam, a jakby ode mnie tam jest bardzo blisko i, i zawsze jak przyjeżdża do Wrocławia, to zostaje u mnie, wiadomo, jest moim przyjacielem, no to nie, będę, nie będzie się tułał po hotelach, tylko może śmiało u mnie zostawać na noc. No i już u Kuby tak do mnie dotarło, że coś się stało i tak dopiero wtedy dostałem takiego mini ataku paniki. Nie był to taki książkowy atak paniki, po prostu tak sobie uświadomiłem, że Jezu, a co jakby ten pożar się bardziej rozprzestrzenił, co jakby To w bloku coś było, nie mogłem wyjść z bloku, nie wiem, by, bym, bym, coś mi się stało. Po prostu takie dreszcze mnie złapały, że sobie nawet nie wyobrażacie, nie umiem z tego, tego co się stało. Potem e, szperając w internecie dowiedziałem się, że to wybuchł pożar po prostu przez sprzęt elektryczny, który był u kogoś w mieszkaniu i cały, cały pokój tam został spalony. No to straszna tragedia, ja sobie nawet nie chcę wyobrazić. Muszę, ja, ja też jestem czujny na takie rzeczy, ponieważ, tak jak wam mówię, to był sprzęt. Ja też mam dużo sprzętu elektrycznego, wiecie, teraz nagrywam przy lampie, to u mnie też jest często oświetlone, bo ja tak jakby nie lubię siedzieć zbytnio po ciemku, ale na przykład automatycznie jak mam przedłużacz przy łóżku, to ja go odłączam, wiecie, żeby nie działał, jak wychodzę z domu, też wszystkie światła zawsze wyłączam, z kontaktów odłączam jakieś takie rzeczy, które wiem, że nie wiem, lampę nie podłączam na pstryczek, tylko odłączam ją z prądu. Taki mam nawyk po prostu. I ten nawyk jeszcze teraz przejdzie chyba jeszcze bardziej po prostu w całym mieszkaniu, będę wszystko odłączał, żeby się nic nie wydarzyło gorszego. No, no sytuacja była opanowana bardzo szybko, nikomu się nic nie stało. To najważniejsze, że nikt nie, nie ucierpiał, bo to by było najstraszniejsze, ale nic się nikomu nie stało. No ja wróciłem jakoś o siedemnastej do domu i bardzo się bałem, ponieważ ja mieszkam dosyć wysoko, że będę musiał iść pod schodami, bo nie będzie działała winda, ale działała winda. Wiem, to nie było teraz najważniejsze w tym momencie, ale po prostu wiem jak po prostu, widzicie, aż mi się plącze język. Po trzecim piętrze byłbym już po prostu jak... No i tak to było. I, i potem po prostu nie, nie umiałem się zabrać za nic, dlatego nic nie nagrałem w tym vlogmasie takiego sensownego, ale mam nadzieję, że zrozumiecie. Bądźcie czujni, bądźcie czujni w takich sytuacjach. Pamiętajcie, że jak mówię wam, żeby wychodzić, to nie zaczynajcie zabierać kosmetyków czy coś, tylko po prostu choćby telefon wziąć i rura po prostu do wyjścia, żeby, żeby, bo nigdy nie, nie, nie wiedziałem, na jakim poziomie niebezpieczeństwa jestem. Jeśli wiecie, wiecie co mam na myśli. A druga sytuacja to jest taka właśnie, tak jak wam mówiłem, e, Filo gra piątki w soboty tam w Glamie, w klubie e, w Warszawie. Jak ktoś jest z Warszawy, to pew- na pewno zna. I jadąc BlaBlaCarem z Wrocławia do Warszawy, w ogóle jeden mu odmówił, drugi jechał i się zepsuł samochód, gdzie, bo to była godzina od Warszawy, a on gra od dwudziestej drugiej do czwartej. No i nie, nie miał, nie, nie miał co, co zrobić po prostu wręcz e, z tą całą sytuacją. No wiadomo, e, napisał od razu do mnie, że czy, czy jakoś tam mogę ten, a menadżerem tego klubu jest Jaga. Jaga możecie kojarzyć z tego, że często maluje i pokazuje na Instagramie, e, właśnie na też na drag występy. No i jakoś tam szybko podziałaliśmy, wymyśliliśmy, że wziąłem po prostu mój stary komputer, pobrałem Filo playlistę, którą ma, ma jakąś tam i zaniosłem im komputer i tam E, podłączyliśmy jakoś, były jeszcze w ogóle problemy z podłączeniem tego, nie chciało działać, ale jednak zadziałało na szczęście wszystko. Playlista była po pobrana. Ten, także dzisiejszy dzień to jest po prostu seria niefortunnych zdarzeń. By the way, napiszcie mi w komentarzach, czy tak jak ja czytaliście w, chyba w podstawówce, nawet nie w gimnazjum. W podstawówce ja czytałem serię niefortunnych zdarzeń. Potem wiem, że wyszedł serial, ale serial mnie nie wciągnął. Serial mnie nie wciągnął, jakoś tak nie mój vibe to był jednak. <laughs> No ale właśnie jest godzina y, za dziesięć piętnaście. Z Douglasa taki e, płaski pędzelek, dosyć puchaty. Fajnie, ja lubię je albo przymatowić e, jakoś środek powieki, jak robię cut crease, albo nałożyć brokat. Także fajny taki baby pędzelek. Yankee Candle ma takie świeczki, tylko nie wiem, trochę zawodzi mnie ten e, kalendarz z Yankee Candle. Słuchajcie, zobaczę. Lekko jakiś owocowy jest ten zapach, ale czy to jest jakiś szał? Szkoda, że one nie są podpisane te zapachy. J pięćdziesiąt siedem. Sprawdźcie, czy w Yankee Candle coś oznacza J pięćdziesiąt siedem i mi napiszcie w komentarzu, bo jestem ciekaw. Dobra, na razie z wszystkich kalendarzy powiem wam szczerze, na prowadzenie jest chyba Benefit, bo najfajniejsze rzeczy ma. Szkoda, że nie ma dwudziestoczterodniowego. Dziewczyny z Benefitu, słuchajcie, róbcie za rok dwudziestoczterodniowy, bo naprawdę macie super rzeczy. Mm. I mamy... O, mam, miałem tą bazę The Pore e, Fashional? Fashional Hydrated Primer, czyli nawilżająca baza. E, miałem ją, bardzo fajna. Jak ktoś szuka nawilżającej, to jest spoko. Ja rzadko używam baz, zwłaszcza nawilżających. Jak już nakładam bazy, to jakieś silikonowe. Jak mam y, jakiś długi dniowy, długi dzień a z dużym wyjściem jakimś też przy okazji, to nakładam albo taką właśnie też z Benefitu, albo z Milk Cosmetic, albo ostatnio też z N Y Xa lubię, też jest fajna. Okej, i ostatnia rzecz jest to z e, Makeup Revolution. Mam nadzieję, że to będzie jakaś czarna kredka, tak jakby jakiś mam, jakiś mam yy, grymas na czarną kredkę. Ale jest to pędzelek. Kolejny. O, to jest pędzelek taki, I don't know, taki może do podkładu, albo do korektora, albo bronzer można sobie nałożyć nim. Ja słuchajcie, nigdy nie używam praktycznie pędzli tak jak jest napisane na pędzlach, że takie trzeba używać, także też jak was wyobraźnia poniesie, tak... O Jezu, ale jaki on zakurzony. E, tak jak was wyobraźnia poniesie, tak używajcie sobie pędzli też. Okej, cool. No dzisiaj tak średnio z tymi kalendarzami wam powiem. Chyba najfajniejsze były te płatki pod oczy. No bo jutro sobie użyję, bo mi się pokończyły takie moje z Douglasa, takie złote. Boże, świetne były te płatki pod oczy. Douglas, someone from Douglas. Jeśli to widzicie, please send me this, because I'm obsessed. Alright. So, that's all. Jeszcze raz bardzo was serdecznie przepraszam za takiego vlogmasa. Mam nadzieję, że zrozumiecie, że po prostu nie miałem humoru i nie miałem ochoty nagrywać coś bardziej po prostu świątecznego. Zapraszam was serdecznie na moje social media, zwłaszcza na Instagrama.
Ponieważ Instagram jest cool. Oraz koniecznie zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz, czy, czy wam też się przytrafiła taka historia. Chętnie sobie poczytam, czy mieliście jakieś sytuacje takie, w których się po prostu baliście, albo podobnej do tej. E, poczytam sobie, podzielicie się so, so, z sobą wrażeniami. Dobra, widzimy się już jutro. Jutro już będę bardziej energy. E, jutro będzie vlogmas z Filo, pewnie z Patrykiem. Też mam odwiedzić e, kilka osób, także trzymajcie się, pa!